Ach, kurczę paka! Witajcie na kanale z WĘDKARSKIEGO PUDEŁKA, a tutaj ze mną jest Tomek z kanału Perczysko.
Serwus.
I dzisiaj postanowiłem pokłuć Tomkowi ryby. Póki co idzie tak sobie. Ryby są, ale nie, apetyt im nie dopisuje.
No niestety, też jestem zawiedziony tym. Zwykle, jak to zawsze się mówi, bywało lepiej, ale naprawdę bywało lepiej. No dzisiaj być może temperatura.
No ale skwar się z nieba leje, niesłychany.
Być może właśnie jest to temperatura, być może ktoś tutaj jeszcze przeszedł wcześniej.
Dużo, dużo ludzi widzieliśmy nad wodą. Niekoniecznie wędkarzy, ale ryby nam płoszyli swoim zachowaniem, więc może też to. Jednego klenia całkiem fajnego, takiego zgrabnego średniaczka złowiłem. Widzieliśmy z Tomkiem dwa potężne klenie, takie koło pół metra, nie?
Tak.
No nie, może w drodze powrotnej, bo mamy dzisiaj w planie rekonesans.
Piękna sprawa.
Zwiedzam Tomkowe miejscówki, spory odcinek rzeki już za nami, spory przed nami, <laughs> wody nie zabraknie do łowienia. Także trzymajcie kciuki i no nie wiem, ja próbuję na woblera, Tomek tutaj swoimi sposobami.
Tak jest. Jak zwykle gumki, jigi.
Dokładnie i coraz bardziej rozumiem, dlaczego akurat w ten sposób łowisz. Rzućcie okiem na kanał Tomka. W specyficzny sposób Tomek tutaj łowi, kręci sam jigi, różne gumeczki, inne tematy, woda. No taka trudna technicznie do obłowienia, bardzo precyzyjny trzeba być i takie jigi rzeczywiście mogą się tu spisywać. Dużo widzieliśmy też takich ładnych ryb, które niespecjalnie reagowały, albo gdzieś tam się zakręciły koło przynęty i odpuszczały.
Zgadza się. Do tego mnóstwo świnek. Ale się nie liczy.
Mnóstwo świnek ładnych, tak, które w ogóle mają w nosie, a nosy mają spore. Mają w nosie nasze przynęty. No nic, idziemy, próbujemy i do wieczora mamy czas pewnie. Zobaczymy, może zbliżający się wieczór ożywi ryby, oby tak było. Ach, kurczę paka! Patrzcie się. Da się złowić rybę.
Jest kleń śledzik. Tak.
Na tamte.
Popłynął. No tam.
Ale jaja.
O, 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 o. No proszę Państwa, jednak coś w tej wodzie jest. Jednak coś w tej wodzie jest. O, całkiem fajny klenik. Moi mili, no. Na to czekaliśmy. Już cię pakujemy do podbieraka, oglądamy rybkę. Jakie kolory, jakie piękne kolory. Popatrzcie się, jaki zdrowy, piękny, ciemny grzbiet. Kurczę, czysta woda, to i te kolory są inne.
Prowadzonego w dół.
Prowadzonego. No słuchajcie, w końcu. W końcu. Dzięki uprzejmości Tomka, który nagrywa, wam pokazuje zdrowy, gruby kleń. Jakie piękne kolory w tej czystej wodzie ma rybka. No wspaniały, wspaniały. Dobra, wypuszczamy go.
Piękny, super kleń. Elegancko, no to gra. Super, bardzo fajny.
A cóż to? Pasiaczek. Mały pasiaczek, ale jak pięknie wybarwiony. Zmykaj. Mówisz, że to pstrąg?
No, na bank.
Jest, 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 jest! Pokaż go. No to panie. Ratujesz honor wyprawy. Nie widzę. Podniesiesz go do góry? A! Jest!
O,
Jest! Jest pstrąże i się wypiął w podbieraku. Ale jaki piękny złoty.
no to elegancko. Do wody. O, się cofnął, popłynął. Nie wiem, czy on w ogóle miał wymiar, ale fajny pstrąg rzucają.
Wypracowałeś go. Co, te kaczki się nas nie boją? Uciekajcie. Na rybach stoicie. Nie ma jak rzucić. No słuchajcie, my się już będziemy żegnać z wami powoli. Ryb nie nałowiliśmy, ale pstrąg Tomka.
Tak.
Fajna rybka.
Siadł fajny pstrąg, wygrzebany.
Przepiękna.
Zawsze coś, dzień uratowany.
Dzień uratowany.
Ale no, miało być lepiej.
Ten mój klenik. Mogło być dużo lepiej. Nie przedłużamy. Jeżeli się podobało, łapa w górę. Przede wszystkim trzymajcie kciuki, żeby następnym razem lepiej brały. Subskrybujcie, wpadajcie na kanał Tomka Perczysko.
A dźwięki?
Tam możecie zobaczyć filmy z tej samej wody. Oczywiście nie zdradzimy, gdzie to jest, ale możecie dowiedzieć się, że w tej wodzie jednak są ryby.
Tak, tak, jakoś wtedy było więcej. No myślałem, że dzisiaj we dwóch tutaj w ogóle pokażemy, co tu pływa, ale następnym razem, następnym razem.
Następnym razem.
Dobra, dawajcie znać w komentarzach, co u was. Jeżeli chcecie wspierać takie i inne wyprawy i materiały, to zajrzyjcie do opisu filmu i tam link do Buy Coffee tu. Lecimy, bo to szkoda czasu. I co, zobaczymy, co będzie dalej, ale może jakieś ryby jeszcze znajdziemy. Jeżeli nie tu, to gdzie indziej. Do zobaczyska.
Dokładnie tak.